Lipno, 15-letnia dziewczyna zginęła podczas treningu. Lipno, 15-letnia dziewczyna zginęła na motocyklu podczas treningu. 15-letnia dziewczyna zginęła podczas treningu na torze motocrossowym w Lipnie, województwo kujawsko-pomorskie. Prokuratura prowadzi śledztwo w tej sprawie. Informacje o reanimowaniu osoby, która upadła na torze motocrossowym, otrzymaliśmy wczoraj po godzinie 14:00. Gdy policjanci przyjechali na miejsce zdarzenia, służby medyczne prowadziły reanimację. Okazało się, że poszkodowaną jest 15-latka z Gdyni, poinformowała w niedzielę oficer prasowa policji w Lipnie, podkomisarz Małgorzata Małkińska. Niestety obrażenia, jakich dziewczyna doznała w wyniku upadku, doprowadziły do śmierci. Wyskoczyła na motocyklu z górki. Ze wstępnych ustaleń śledczych wynika, że dziewczyna wyskoczyła na motocyklu z górki, straciła panowanie nad pojazdem i upadła. Na ten moment nie ustaliliśmy osób, które widziały moment zdarzenia. Prokuratura prowadzi śledztwo w tej sprawie w kierunku nieumyślnego spowodowania śmierci. Przy takich wypadkach zazwyczaj przyjmuje się wstępnie taką kwalifikację. Chodzi o wykluczenie działania osób trzecich, którego jednak nie zakładamy w tej sprawie, wskazała rzeczniczka prasowa policji w Lipnie. Była z trenerem. Młoda zawodniczka była na torze w Lipnie z trenerem, który prowadził zajęcia. Podkomisarz Małkińska potwierdziła, że 2 lata temu na tym torze również doszło do śmiertelnego wypadku. Wówczas zginęła 15-latka z Lublina.